Wszystkiego najlepszego, szczęścia, pomyślności, e, rad, radości, pomyślności i szczęśli, szczęśliwego nowego roku, żeby ten był ten e, szczęśliwy, wesoły, wesoły nowy rok, szczęśliwy. I to jest najładniejsza dekoracja świąteczna, wigilijna w sypialce. Najładniejsza, najładniejsza, e, e, najładniejsza dekoracja w sypialce, wigil, świąteczna, wigilijna dekoracja w sypialce. Jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego, szczęścia, szczę-, szczęścia, pomyślności, radości, e, godności. Dużo, dużo, dużo prezentów. Jeszcze raz dużo prezentów i szczęścia, pomyślności. Jeszcze raz szczęścia. Najłaś-, najładniejsza, e, najładniejsza, najładniejsza dekoracja, najpiękniejsza na świecie. E, takiej dekoracji najładniejszej, takiej najładniejszej dekoracji sypialcy nikt nie widział. E, to jest najładniejsza dekoracja świąteczna, wigilijna. I jeszcze raz wszystkiego najlepszego, szczęścia, pomyślności, godności. Dużo, dużo i dużo, dużo e, szczęśliwych, szczęśliwych e, życzeń, szczęśliwych życzeń, e, żeby marzenia się spełniły i życzenia się spełniły, żeby się marzenia spełniły i ży-, e, życze, żeby się życzenia się spełniły, żeby życzenia się spełniły i ży-, marzenia się spełniły. Wszystkie, wszy-, wszystkiego najlepszego, szczęśliwego nowego roku. Żeby się marzenia spełniły, żeby się życzenia się spełniły. Wszystkiego, wszyst-, wszystkiego, wszystkiego najlepszego i szczęśliwego, żeby się, że coś, żeby się komu coś udało, żeby były, były same marzenia. Same marzenia. Yy. I to jest na, najładniejsza, do, najładniejsza dekoracja, że nikt na świecie nie widział, jak ładnie, jak ładnie taką dekorację zro-, e, zrobiłam, taką świąteczną, wigilijną dekorację sypialce. Wesołych świąt!
Wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku, wszystkiego najlepszego, szczęścia, pomyślności i jeszcze raz, żeby się wszystko spełniło. Najładniejsza dekoracja, najładniejsza dekoracja, e, najładniejsza dekoracja świąteczna, wigilijna w sypialce. I jeszcze raz szczęśliwego nowego roku, wszystkiego najlepszego, szczęścia, pomyślności. Co wy, co wy w ogóle życzycie? Co w ogóle, w ogóle życzycie? Wesołych świąt!